Cześć, witajcie na Trzysta Kultura, ja jestem Grzegorz i dzisiaj będziemy rozmawiać o serialu, który trochę chyba skradł serca i umysły widzów na całym świecie.
Krzychu. Nie mogliśmy pominąć jakby tej kwestii tego serialu i musieliśmy o nim nagrać jakiś film, tak? A mowa jest o...
Gambicie Królowej, czyli ostatnim hicie, świeżym hicie od Netflixa.
Men are gonna come along and want to teach you things. Doesn't make them any smarter. You just let them blow by, and then you go on ahead and do just what and how you feel like.
Powiedzcie, no kto się nie zakochał w tym serialu od, od początku, bo na przykład ja miałem tak, jak zacząłem oglądać pierwszy odcinek, że, że od razu ten serial mi spasował i chciałem wiedzieć, chciałem po prostu oglądać ten odcinek.
To jest trochę tak, że ten Gambit Królowej w ogóle wyskoczył jak królik z kapelusza, bo e, w czasie, kiedy tam czekamy na kolejnego Wiedźmina, na Stranger Things, no to jednak to nie był serial, który był jakoś strasznie promowany, a właściwie na bazie takiej kuli śnieżnej nagle stał się hitem na skalę światową.
Znaczy Netflix ma takie, takie to co do siebie, że właśnie czasami im taki serial wyjdzie, w którym właśnie nikt się nie spodziewa, że odniesie taki wielki sukces, albo nawet, że stanie się ich flagowcem.
Aczkolwiek umówmy się, no Netflix robi hurtowo te seriale, więc no yy, jak na dwadzieścia tych takich produkowanych taśmowo jeden wyjdzie ok, no to już jest dobrze, a tu się okazało, że wyszło więcej niż ok, bo wyszedł mocny kandydat do miana serialu roku.
Zdecydowanie tak, bo, bo ten serial ma w sobie coś takiego, że hipnotyzuje widzów, że, że po prostu nie można się od niego oderwać, więc, więc
Tak, Anya, Anya Taylor-Joy, yy, główna bohaterka, odtwórczyni roli Beth Harmon. Yy, no ona ma coś takiego właśnie, tak jak powiedziałeś, hipnotyzującego, w sensie często jest tak w tym serialu, to za chwilę w ogóle przejdziemy do konkretów, ale często w tym serialu jest tak, że wystarczy jakiś jej jeden gest, takie jedno spojrzenie i moim zdaniem to mówi więcej niż jakby ta scena konkretna była przegadana jakoś konkretnym dialogiem.
tak, masz rację, bo wystarczy na nią spojrzeć, jej oczy są tak hipnotyzujące, że, że po prostu <laughs> chce się oglądać tą aktorkę, a tym bardziej postać, którą wykreowała w, te, w tym serialu, więc, więc
Nie wiem, czy masz takie wrażenie. Dokładnie. Ale pokrótce serial opowiada właśnie o losach Beth Harmon, e, młodej dziewczyny, która trafia do sierocińca na skutek tam jakichś konkretnych wydarzeń i zaczyna grać w szachy. No nie brzmi to kasowo, nie?
no na początku nie wygląda to jakoś wybitnie, ale jednak Jednak okazuje się, że można pokazać grę w szachy w sposób, który naprawdę będzie ciekawy i taki emocjonujący.
Tak, ale też masz takie wrażenie, mi się wydaje, że te szachy, które są motywem przewodnim całego serialu, no one są jednak takim pretekstem do całej tej historii. Do historii e, walczenia z takimi swoimi demonami, do stawania się coraz lepszym, do dążenia do tego perfekcjonizmu, a przy tym wszystkim właśnie zmaganie się z tymi słabościami.
Tak, bo te szachy to jest, ta szachownica to jest jej życie, czyli musi dokonywać konkretnego ruchu, żeby dalej...
Nawet taki cytat chyba był, nie? Z niej, że, że o...
Yy, no może tak, może gdzieś tam było, że ta szachownica jest właśnie jak życie, że musi dokonywać konkretnego ruchu, żeby coś tam dalej postępowało, a nie żeby od razu przegrać, czyli przegrać w swojej ścieżce życiowej, czyli popaść w nałogi, być taką arogancką czasami, no.
Tak, bo bardzo szybko się okazuje, że to wcale nie ci rywale po drugiej stronie szachownicy są jej największymi przeciwnikami, a ona dla siebie jest tym niebezpieczeństwem. To jak ona żyje, to jak ona traktuje różne rzeczy łącznie z używkami. To jest właściwie ciekawa sprawa, bo jest taki moment w serialu, kiedy wydaje się, że te używki, te środki uspokajające, które Beth jakby przyjmuje, to właśnie to jest to, co sprawia, że ona jest tak dobra, prawda? Jest taki moment.
Czy może to też jest, też jest ukazanie takiego elementu jej życia, że ona potrzebowała jakiegoś bodźca, który by ją może napędził do, do takiego działania, do jakiegoś kreatywniejszego myślenia. No bo jak widać, nie było to jej potrzebne, tylko w jej głowie było takie, takie założenie, że bez tych środków nie będzie mogła dalej wygrywać, czy, czy wyobrażać sobie tej szachownicy i przewidywać ruchów.
Mhm, mhm. Mhm. Oglądałeś kiedyś mecz szachowy? Taką relację z meczu szachowego.
Znaczy kiedyś tam, kiedyś tam coś na YouTubie mi się rzuciło w oczy, jakiś Kasparow.
Takiego normalnego, no. I, i, i co?
No, no nie było to kasowe, powiem.
No właśnie, więc szachy to nie jest sport typu piłka, czy koszykówka, ja nie wiem, kosmiczny mecz, który można przedstawić w taki efektowny sposób.
A jednak.
A jednak te wszystkie mecze, a umówmy się, przez te siedem odcinków tych spotkań po prostu jest na pęczki, oglądamy szachy praktycznie cały czas. No, przedstawianie tych kolejnych zawodów, spotkań, tej rywalizacji face to face zostało tak świetnie pokazane.
Tym bardziej, że, że wiesz, że jakby ona tutaj nie jest takim preten... Ona nie jest takim faworytem w każdym spotkaniu i, do, i pomimo tego, że przegrywa, to dalej chcesz wierzyć w to, że, że jej się tam powiedzie, bo jej kibicujesz przez to, jak znasz ją postać w tym serialu, która tam przez całe życie jakby ją y, prowadzi. Więc y, gdzieś masz z tyłu głowy, jakie są jej tam osobiste odczucia i, i co przeżyła.
Mhm.
No a po drugiej stronie masz tą szachownicę i a kurczę, no to niech się odegra w tych szachach przynajmniej, to może będzie jej lepiej w tym życiu.
Tak, to jest ważne, co mówisz w ogóle, że... Bo to, to wcale nie jest taka prosta sprawa wykreować w serialu, w filmie ogólnie, w popkulturze takiego bohatera, któremu kibicujesz, któremu chciałbyś sympatyzować, na przykład mimo tego, że widzisz, że on ma jakieś tam problemy, że to nie jest tak, że to jest taka osoba na wskroś dobra, że ona ma te swoje ciemne strony, a mimo tego cały czas z tą Beth jesteś, cały czas trzyma cię w emocjach te kolejne mecze, te przesuwane pionki, te jej różne roszady, bo jakby od razu łapiesz ten kontakt, dopingujesz jej, tak?
Ale to jest to, co powiedziałeś na początku, że ona ma coś w sobie, że stajesz się jej przyjacielem w serialu.
Mhm.
I, i, i bez względu na to, jakby postępowała, to będziesz jej gdzieś kibicował i trzymał za nią kciuki.
To też jest fajne, że ta historia cała, która jest pokazana, ona nie jest też taka mm, słodko pierdząca. Oczywiście no są takie momenty, e, powiedziałbym, elementy bajkowe, tak jak na przykład to samo zakończenie e, jest takie, że e, oczywiście zgadamy spoilerowo, będzie na okładce pewnie ostrzeżenie, więc tu się nie musicie bać. E, kiedy wygrywa z wielkim mistrzem Marcinem Dorocińskim, arcymistrzem. E, i w sumie jakby ten mistrz jakby jej klasę uznaje, tak? Ale jakby to przenieść na takie te realia zimnowojenne, ja nie wiem, czy to by było tak baśniowe.
No właśnie, bo tu mamy jednak tą rywalizację amerykańsko-rosyjską, to nie jest tylko rywalizacja w szachy, to jest właśnie polityczna rozgrywka, gdzie, gdzie ma duże znaczenie przyjazd do Rosji, bo jak wiemy tam z późniejszych relacji, że jednak arcymistrz Dorociński, jak to ująłeś, no jednak on chciał współpracować z amerykańskim rządem i chciał, bo ja, no dobrze wiemy, że przez w ciągu serialu przewijają się, że na każdym turnieju on jest pilnowany przez agentów K G B, więc te turnieje są dla niego też jakby pretekstem do tego, żeby się uwolnić od y, mocarstwa rosyjskiego.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak. Co też prowadzi do postawienia takiego fajnego wniosku, że e, świetnie ten, ten, ten świat tamtych, tamten świat, tamtych lat zimnowojennych został bardzo super, bardzo fajnie przedstawiony. W sensie jakby czujemy ten klimat takiego napięcia, że o, Związek Radziecki, Ameryka, tak, tu jest ten świat, tu jest ten świat i jakby to spoiwo, zresztą to widać po reakcjach też tych Rosjan właśnie, kiedy Beth Harmon nagle staje się idolką dla Rosjan, którzy jakby łakną też tego zachodniego świata.
No, mamy tam nie tylko rywalizację zbrojeniową, polityczną, ale też na, na gruncie szachowym, jak widać, że jest ta rywalizacja. Wie, więc, no ale y, chyba o to też chodziło, o wykreowanie jakiegoś tam y, rywalizacji tamtych czasów, bo to, to tak to mogło wyglądać właśnie, że, że Amerykanie dostawali wciry cały czas od, od rosyjskich mistrzów i znalazł się ktoś, no, kto był w stanie ich pokonać.
Mhm. No tak, tak. To, co jest też fajne, że mamy tą główną bohaterkę, I oczywiście historia kręci się wokół niej, no bo to jest jakby zasadnicza część. Ale dostajemy też naprawdę bardzo fajnych bohaterów z drugiego planu. Takich, których też można polubić i którzy na końcu okazują się naprawdę, e, że to wszystko zmierza do jakiegoś jednego celu, jednego pokoju jakby w tym, w tym. Czyli wiecie, przed wyprawą trzeba zebrać drużynę i trochę, trochę było tak właśnie w tym, w tym, w tym serialu, gdzie na samym końcu wszyscy ci, których ona ogrywała, ale z którymi miała kontakt przez całą tą swoją karierę, skupiają się po to, żeby jej pomóc, co jest nawiązaniem też do tego, że Rosjanie grali zespołowo, nie?
No, czy, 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 czyli mówisz tu o, o Benie i o Henrym, tak?
Eee, Harym.
Harrym, przepraszam, Harrym, których pokonała i którzy no, mieli tam jakieś bliższe kontakty też w życiu osobistym, więc dokładnie, więc, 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 więc a jednak potrafili się zjednoczyć w, w obliczu, jakby nie patrzeć, ważnego wydarzenia, czyli pokonania Rosjan.
Harym. Z którymi też się przespała.
No, ale też jak o tym, jak wspomniałeś o, o tych właśnie męskich postaciach, to też trzeba, nie można pominąć roli mm, matki y, zastępczej od...
Mhm. Mhm. To to nie jest męska postać.
Y, no właśnie mówię o tym, że mówiłeś o tych męskich, to nie można pominąć też roli matki zastępczej od Beth, która no naprawdę bardzo sympatycznie wykreowała tą postać, bo na początku można było zakładać, że ona będzie taka mm,
<laughs> No, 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 dobra. No tak, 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 tak. No takie memo trochę to było.
nieprzystępna, ale gdy się pojawiły pieniążki, no to się pojawiły jakieś emocje i jednak większe zaangażowanie w to, co robi Beth.
Ja też miałem wrażenie, że to się nie rozwinie. No z drugiej strony można powiedzieć, że pod, podchodziła do sprawy materialnie i, i że faktycznie chciała żerować, no bo też tak wprost powiedziała, ej, to ja tu dziesięć procent bym chciała, nie?
Ale
A dostała piętnaście procent. Ale z drugiej strony ona jednak była taką, taką bliską osobą, której Beth przez całe życie nie miała. I faktycznie matkowała jej, tak naprawdę jej matkowała, więc okej, no były to pobudki może takie czy nie inne, przynajmniej na pierwszy rzut oka.
była właśnie, była.
Ale pod tą powłoczką moim zdaniem tam faktycznie była taka matczyna miłość. I też z drugiej strony było to uczucie córki do matki.
Tak, bo też obie, obie zostały jakby odrzucone, bo tutaj jednak straciła rodziców, tutaj ten mąż y, y, odszedł o, i straciła dziecko wcześniej, wie, wie.
Tak. Ten mąż to zresztą wyjątkowo gida.
Padalec, nie? Taki typowy. Jeszcze sam się potem wyżerował na tym mieszkaniu, w tym domu, a ja, ja tu nic nie mówiłem, zapłać mi tu. Wie, więc, więc, no i tak jak mówisz, te wszystkie postacie gdzieś tam potem mają większy, mniejszy wpływ na to i jednoczą swoje siły w, w obliczu tej, tej, tej rywalizacji rosyjskiej.
Tak. No a sama Beth walczy, walczy nie tylko z rywalami na szachownicy, walczy z tymi swoimi demonami, z tymi z alkoholem, ze środkami uspokajającymi, które jej dawały takiego powera i taką możliwość, powiedzmy, e, rozgrywania partii trochę w, w myślach, co potem, jak się okazało, wcale nie było jej potrzebne, bo potrafiła taką partię rozegrać dzięki temu swojemu własnemu talentowi. Więc to było ważne, to jak ona z jednej strony wygrywała z nałogiem, wygrywała z jakimiś demonami, by potem znowu w kolejnym odcinku przegrać, dać się pogrążyć i znowu, żeby wyjść, to na przykład na końcu było zasługą tej Jolene, która e, przyjechała, pojechały na pogrzeb e, pana Scheibla, tak?
Tak, tak. Woźnego.
Pierwszego nauczyciela z sierocińca. To wszystko się bardzo fajnie zazębiało.
No tak, czyli, czyli widać, że każda osoba musiała mieć jakiś pozytywny, negatywny wpływ na to, żeby ona mogła podejmować dalej konsekwentne decyzje.
Mhm. Dokładnie.
Więc, no mówię, to jest tak jak na szachownicy. Każdy, każda z tych postaci była, powiedzmy, rozstawiona na planszy i w odpowiednim momencie po prostu była kierowana do Beth.
Mhm. Mhm. No, to jest bardzo fajna przenośnia ogólnie ca-, ca-, całego tego serialu. Nomen omen właśnie o szachach, nie? E, więc, no kto by się spodziewał, że, że serial, który ma tematykę szachową, e, ale umówmy się, to nie jest dokument o Garrim Kasparowie, tylko naprawdę to jest kawał e, serialu, gdzie pod tą powłoczką e, mamy naprawdę duże emocje, e, fajne emocje.
Więc, więc pewnie teraz większość z nas będzie znała zagranie typu obrona sycylijska, czy, czy też
Ty, no ale w Google'ach na przykład y, fraza jak grać w szachy była wyświetlana najczęściej chyba w historii y, tej wyszukiwarki.
tak, te, też gdzieś tam w różnych punktach sprzedaży, czy w sklepach wzrosła sprzedaż szachów.
Więc wiecie.
No a też wiemy, że sam Netflix odniósł ogromny sukces przy tym serialu, bo to było bodajże sześćdziesiąt dwa miliony, tak?
Tak, tak. No, niespodziewane. sześćdziesiąt dwa miliony y, subskrybentów obejrzało Gambit Królowej w ciągu dwudziestu ośmiu dni, żeby, bo to jest ta cenzurka czasowa.
Więc, więc wow, to jest naprawdę ekstra wynik.
Eee, a jakby tego było mało, w dziewięćdziesięciu dwóch krajach Gambit wylądował w topce, wiecie, tej top dziesięć tam polecanych, a w sześćdziesięciu dwóch awansował na pierwsze miejsce, no więc wiecie.
Więc troszeczkę statystyk, ale które robią naprawdę duże wrażenie.
No bo takie liczby trzeba podać, no bo one jednak naprawdę rzucają na kolana, wiecie, tam Wiedźminy, Stranger Things, a tu się okazuje, że Gambit, e, że Gambit osiąga taki sukces i raczej, i raczej, e, znaczy mam nadzieję taką i wydaje mi się, że twórcy to podzielają, bo ja czytałem taki wywiad właśnie z showrunnerem całego serialu, że raczej ta historia kontynuowana nie będzie i dobrze.
Więc nie, nie, bo to raczej był potencjał w sumie historia na jeden sezon i, i po co sobie psuć tą historię, czy o tym, jak o niej sądzimy, czy uważamy, jak ją postrzegamy w kolejnych sezonach.
Tak.
Jest, tu się skończyła historia tak, jak się miała skończyć, wszyscy są zadowoleni i <laughs>
Nie, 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 nie. Są opowieści, których nie warto przeciągać, mimo że pewnie potencjał by miały i pewnie by było oglądane w kolejnych milionach gospodarstw domowych i tak dalej, ale
No ale to jest taki znak dla Netflixa, że warto poruszać jakieś niekonwencjonalne tematy, czy też niszowe sporty w tym przypadku. No takie dziedziny życia, które nie do końca byśmy uważali, że będą y, widowiskowe do pokazywania.
no, albo po prostu trzeba robić dobre seriale, nie?
No to swoją drogą, więc, ale
Zamiast wypuszczać dziesięć kaszanów, to warto zrobić po prostu tych seriali o połowę mniej, o trzy czwarte mniej. A ja, czy ja wiem, że tam, ten zalew musi być cały czas i przemiał musi być cały czas, bo na tym polega idea.
Kaszan też na siebie zarobi mniejsze, większe pieniądze, ale takie perełki to, to my lubimy.
A, ale wiecie, no takie perełki to, to jest coś i to jest no naprawdę mocny kandydat do...
Więc jednak coś w tym dwa tysiące dwudziestym pozytywnego nas jeszcze zaskoczyło na plus.
No ja się nie spodziewałem, to naprawdę mnie tak znikąd wzięło i wow.
Znaczy byśmy nie mieli w planach y, chyba robienia o tym na pewno y, filmu.
Wow.
Y, było gdzieś to w kręgu zainteresowań, że obejrzę, ale nie, że...
Ale był ten hype, właśnie zaczęło się to medialnie nakręcać i już nie można było po prostu tego nie obejrzeć, skoro ileś tam widziałeś nagłówków, oczywiście nie czytaliśmy recenzji przed seansami, ale ileś tam nagłówków, wiecie, na fejsach, na portalach wyskakiwało, że super serial, hit, coś tam, no to...
Bo... Tak, bo to jest, wiecie, my mamy jakieś seriale tam zaznaczone, które na pewno będziemy chcieli ich nagrywać y, recenzje, czy o nich więcej opowiedzieć, a mamy takie, które zaznaczymy sobie, że obejrzymy je na pewno. No i pewnie to Gambit był gdzieś w kategorii obejrzę, ale czy to będzie potencjał do nagrywania, czy do jakiegoś tam zachwytu? No raczej nie.
No, musimy o Janosiku nagrać jakiś materiał. <laughs> Z zaznaczonych seriali.
No tak, rok, rok do roku, więc
Eee, wiecie, świeża pozycja.
niezmiennie. Więc jeżeli ktoś nie obejrzał jeszcze Gambitu Królowej, to zdecydowanie polecamy, bo jest to coś, co powinien każdy jakiś kinomaniak czy serialomaniak obejrzeć w tym roku.
Oj, gorąco, gorąco polecamy. Kawał serialu i, i co? No do zobaczenia na szachownicy w takim razie. Nie?
Tak, już mówimy szachmat
Szachmat. No i żegnamy się i do zobaczenia w kolejnych materiałach, których w grudniu będzie na pewno kilka.
w następnych materiałach. Dokładnie tak.
Cześć!
Cześć.